W poprzednim odcinku udało nam się dodać w programie KiCad trzy footprinty do elementów elektronicznych, a teraz powiem, jak je połączyć ścieżkami. Aby je połączyć ścieżkami, musimy wybrać warstwę B lub F. Domyślnie pracujemy na warstwie B. Tutaj możemy sobie zdefiniować roz-, rozmiary ścieżek, czyli na przykład dodać ścieżkę o grubości dwóch milimetrów. Ja taką najczęściej używam. Jeżeli jest miejsce, to nie wiem, dlaczego byśmy mieli nie stosować, a raczej stosować jakieś bardzo cieniutkie ścieżki. Więc mam dwa milimetry dodane. Teraz mogę tutaj wybrać i mając na warstwie B, klikam opcję trasuję ścieżki. Klikam, mam wybraną, podświetloną. Teraz klikając w te punkty, mogę za pomocą myszy komputera bardzo łatwo łączyć te elementy ze sobą. Możemy w każdej chwili przerwać, naciskając przycisk Escape i zrobić to na przykład w taki oto sposób. Klikam i mamy już w parę sekund połączone. Bardzo proste to jest. Teraz co jest ważne, aby nie robić pod kątem prostym tych ścieżek, czyli czegoś takiego, że tu jest kąt prosty tak ostro, musi być to pod kątem takim czterdziestu pięciu stopni, żeby nie było takich załamań. Tak jest to sugerowane. Ja teraz pokażę, co będzie, jeżeli tutaj zmienię na tą czerwoną warstwę F. To jeżeli sobie teraz wybiorę widok, przeglądarkę, to widzimy, że to, co na zielonym, może inaczej, to co na tej czerwonej stronie yy, narysowałem, no to jest na tej samej stronie, co są prze-, co są umieszczane elementy i jest to widoczne na tej samej warstwie co opisy. A to, co było na zielonej warstwie, to jest od tej spodniej strony. Czyli tak najlepiej umieszczać po prostu na warstwie zielonej, aby to nie kolidowało z tymi napisami, chociaż to nie ma tak, tak naprawdę dużego znaczenia. Bardzo często, gdy mamy bardzo rozbudowany projekt, no to wtedy musimy wziąć, użyć tej czerwonej warstwy, ponieważ by nam się krzyżowały ścieżki w momencie, kiedy byśmy chcieli wszystkie połączenia wykonać. A w tym momencie to jest zwarcie, bo ścieżka tego samego koloru nachodzi na siebie. To by było na tyle odnośnie podstaw łączenia elementów w programie KiCad. Dziękuję za uwagę.